Rozpocznijmy dzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. No, teraz już coraz bardziej wyraźniej widać Jasną Górę. Godzina 10, także swobodnie zdążymy sobie. Mamy jeszcze pół godziny do czasu rozpoczęcia konferencji w Bazylice.
Czasami jest tak, że nie jesteśmy w stanie usłyszeć głosu Pana Boga, nie jesteśmy w stanie doświadczyć, zobaczyć tego, że On jest bardzo blisko nas. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego, że On zna nasze życie, że wie, z czym nam jest trudno, że wie, z czym się borykamy, co przed nami, a On jest blisko. I żebyśmy mogli tego doświadczyć, żebyśmy mogli chociaż troszeczkę to zrozumieć i pojąć, to musimy prosić Ducha Świętego, aby nam w tym pomógł, aby otworzył nasze serca, aby otworzył nasze umysły, nasze oczy, żebyśmy mogli zobaczyć to, czego może nie widzimy na co dzień.
Dotknij, Panie, moich oczu,
Tyły też możecie zaangażować, zapraszam Was. Nie bójcie się, nie bójcie się, odważcie się.
Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Święty Duch dziś ogarnia mnie.
Jeszcze raz ostatni. To już jest coraz lepiej.
Zatknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich warg, abym przemówił z uwielbieniem. Dotknij, Panie, mego serca i oczyść je. Niech Twój święty Duch dziś ogarnia mnie.
Pani prosimy.
Bo ci, którzy tam wokół byli zafascynowani Panem Jezusem, łazili i jakby mieli myśli na sobie. Pan Jezus okazuje miłosierdzie Zacheuszowi, mówi, dzisiaj muszę się zatrzymać w domu. A nie u mnie? Ja jestem tobą zafascynowany, a nie ten Zacheusz. No dobra, już ja skończę. Przepraszam, znowu mi się wypchnęło. Rozumiecie, że generalnie w obecności Pana Jezusa, tam gdzie On jest, dzieją się rzeczy niezwykłe. Nie w tym sensie, że wiecie, coś wybucha, coś tam, wow, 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 nie wiem, coś padnie na ziemię i będzie super.
Stacja siódma. Pan Jezus upada drugi raz. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Tak się utarło, Panie Jezu, w drodze krzyżowej, którą się modlimy, że rozważamy też Twój drugi upadek. Jak się drugi raz upada, to zawsze inaczej niż za pierwszym razem. Pierwszy upadek to jest jakiś przełom, cokolwiek by to nie było, to jest pokonanie jakiejś granicy. A za drugim razem to tak jak za pierwszym, tak jakby się można przyzwyczaić. Może po to właśnie patrzymy na Twój drugi upadek na drodze krzyżowej, żeby w drugim upadku Ciebie rozpoznać, bo to trochę inaczej niż w pierwszym. Że Ty jesteś tam, gdzie moje grzechy się powtarzają. Że jesteś tam, gdzie wydaje mi się, że jest ciągle tak samo, że już lepiej być nie może, że już niech jest jak jest. Tam też przychodzisz. Zawsze powtórnie, zawsze jeszcze raz. Tam też Cię mogę rozpoznać, tam też Cię mogę odnaleźć. Nie ma takiego miejsca, nie ma we mnie takiego upadku, w którym by Ciebie nie było, w którym nie byłbyś gotowy na spotkanie. Ojcze Przedwieczny, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Przyjdź i Ty mi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami.
Matko ludzi upadłych, przyjdź i drogę wskaż, ucz nas zawsze powstawać, do Syna swego nas prowadź. Drogo nasza kochana, pokój światu daj, Matko, która nas znasz, przyjdź i Ty mi bądź, na drogach
Nadzieją świeć, Synem
Nie, za młoda, ale podobna.